Nie chcę być sępem miłości, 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 nie chcę być sępem miłości. Nie chcę być sępem miłości, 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 nie chcę być sępem, nie chcę być sępem miłości więcej, więcej nie, nie chcę być sępem miłości więcej, więcej nie, nie chcę być sępem miłości, nie chcę być sępem miłości. Serpentyny, tak jak Ferrari, wjeżdżam tak jak Ferrari, tak jak Ferrari. Kto się ode mnie oddali, to mi będzie nieprzychylny. Tak, to mi będzie nieprzychylny, to będzie mówił o mnie źle, to będzie mówił o mnie źle. Gdyby nie mówiono o mnie, to bym miał kompleks, nie miałbym kompleksów i tak nie mam kompleksów. Ej, od słów do czynów, od słów do czynów, widzę tu tyle kretynów, widzę tu tyle kretynów, widzę, widzę tu swój azymut, swój azymut, swój azym, właśnie tak, większość nie czai bazy, większość nie czai fazy. Ej, tyle razy upadałem, tyle razy upadałem, tyle razy upadałem, ale powstałem i powstanę za każdym razem. Tak, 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 nie chcę być sępem miłości. Tak, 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 nie chcę być sępem miłości. Serpentyny, jakieś konfetti, to wszystko jest dla beki, to wszystko nie jest dla beki. Właśnie tak, jestem wielki, wielkie dzięki dla tych, którzy propsy myślą. Jo, propsy myślą, propsy myślą, propsy myślą, propsy myślą, o.